Muszę was tu ustawić. Dzisiaj gramy sobie w gierkę. Nie pamiętam, jak się nazywa, tak szczerze. Ale gramy. Mam trochę daleko tablet, więc I'm sorry, ale nazywam się jakby co, jakby ktoś pytał, Karinela podłoga kropka p l. Nie umiem w to grać, jakby okej. Jeszcze na tablecie. Na tablecie nie lubię, wolę na komputerze, ale na tablecie będziecie więcej widzieć, więc wolałam tak. A jak będziecie chcieli coś z komputera, o kurde, to piszcie na przykład z Minecrafta. Pamiętacie ten świat jeden serduszkowo? Tylko moi starsi widzowie pamiętają, bo dwa lata temu jakoś tak nagrywałam. Shortsa, ej, nie umiem. Siemka, nie umiem w to grać. Ja pier... Ej, naprawdę ja w to nie umiem grać. Dobra, a już wcześniej doszłam wysoko, ale spadłam. Dobra, lecimy. Może tak mi... O! Tak jest zawsze. No ja cię... Ja cię nie mogę. Chwilę będzie trwał ten live'ik. Nie wiem ile tak dokładnie, ale nie za długo. Dobra, mam dwie minuty na przejście tego i nie ma szans, że ja to przejdę. Jak? Ty, ja... Co za oszustwo. Szczerze, mam lekki zawał. Nie umiem tego przejść. Jakby to jest trudne. Razy dwa, idzie szybciej czas. Ej, nie. Okej. Okay. Nie widziałam nic, więc przepraszam. Czekajcie. Sorry za to światło tutaj, ale mam... O kurde. Nie pokazałam się. Mam nadzieję, przynajmniej. Dobra, no. Nowe. Nienawidzę tego, bo tu jest dużo osób. Poczekamy chwilę. Aha, spadłam już. <clears throat> Sorry, czek, hej, hejka, w ogóle sorry, że mam taki głos, ale... Mm, ale jestem przeziębiona, więc no. Dobra, gramy z, o kurde, widać mnie. <laughs> Z misterem... Mm, o, to, no, dobra, dołączmy do mojej kuzyneczki.
Gramy w tajemnicę morderstwa. Siemka. Jakby co moja nazwa na, na Robloxie Karinola podłoga P L. Już wam pokazuję. O, tutaj macie tą nazwę taką. Więc jak ktoś chce mnie dodać, to możecie dodawać. Dołączmy do mojej kuzynki i zrobię kartkę z nazwą. Chwilkę. Ale nie widać. Ale tu będziecie mieć. O, mam nadzieję, że nie jest yy, odbicie lustrzane i widać normalnie. Szkoda, że nie widać czatu, że nie, nie umiem tego zrobić, więc przepraszam. A może na następnym live'ie sobie. O, szeryf, fajnie, fajnie, cieszę się. Możecie mnie dodawać. Albo, no nie wiem, no. <clears throat> Fajnie by było z kimś zagrać. <clears throat> Dobra, lecimy. Już tutaj się szykuję. Muszę patrzeć, kto zabija. Szczerze boję się troszkę. O kurde. Nie chcę się do nikogo zbliżać, bo jestem szeryfem. Nie chcę zginąć. Boję się trochę tu chodzić. Ja tak nie lubię. Jak jestem no, niewinną, to normalnie, ale nie przeszkadza mi to. Ale jak jestem szeryfem, to mam zawał. Jeszcze to jest takie małe w ogóle. Trzeba słuchać, czy nikt nie zabija. Podgłośniłam trochę. Prawie na maksa. Ten typ mi tutaj się podejrzany wydaje. Strzeliłabym w niego, ale jak to nie będzie on, to beznadziejnie. Dobra, mam dwadzieścia pięć monetek. I nikt nie chce zabijać, jest minuta czterdzieści. Zastrzeliłabym tamtego typa. A jeszcze chwilę poczekamy. O, torba pełna. Strzeliłabym w niego.
O, wyszedł. To był on. Wiedziałam. Wiedziałam. Po prostu wiedziałam. No ale dobra, wygrałam. <laughs> Wygraliśmy. No to co, następnym razem ci, co się nie ruszają i, i nikt nie zabija, no to chyba wezmę to albo to. To jest lepsze. O, moja kuzynka. Widzicie, co ona robi? Dobra. O. Nieśmiały. Kurde. Dobra. Nie mam ten, nie mogę się wysmarkać. Dobra, idę się gdzieś schować i poszukam chusteczek. Bo nie wiem. Sześć osób, ja w ogóle się nie kapnęłam. I'm so sorry. Hejka. Kurde, nie, to on jest na pewno. Sorka, że się nie kapnęłam, ale jestem skupiona teraz. Jak to to tak mogę trzeba znaleźć? <gasps> Moja kuzynka była. To jest niemożliwe. Dobra, chwila, potrzebuję znaleźć. Um, ja cię kręcę, no nie mam chusteczek w pokoju. Oj. Dobra, ja wiem, gdzie są, więc za chwilkę wracam. Znaczy ja tu jestem cały czas. E, utknęłam w krześle. Pierogi. Pierogi grają. Dobra, chwilka. Dobra, mam chusteczki i pomadkę. Sobie wzięłam. Patrzcie, taką mam małpkę. Proszę bardzo. O kurde. Możecie dodawać. Ale to potem będę ten... Teraz nie będę wychodzić, zaraz wyjdę i zobaczę, czy ktoś mnie dodał, więc możecie na luzie mnie dodawać. No, tam kilku znajomych. Mm, Boże, ale to dziwnie zabrzmiało. Chwila, muszę się wysmarkać. I w ogóle zapomniałam wam powiedzieć, że ba- bardzo was przepraszam, że tyle nie nagrywałam, ale nie mam w ogóle pomysłów. Y, I no...
No przepraszam was, ale no naprawdę nic mi nie wpada do głowy, co bym mogła nagrać. Jakby możecie mi podsyłać, znaczy Boże, podsyłać. Na, na Instagramie mam konto. Tościk jeden dwa osiem też. Albo możecie mi pod jakimś filmem pod, napisać, co mam nagrać. Albo zrobię dzisiaj jeszcze ankietę. Bo ja naprawdę nie mam pomysłu. Wiem, że wam się podobają te historyjki z Robloxa i podoba, podobają wam się chyba filmy z moim psem. Więc to, to zrobię. Te historyjki z Minecrafta, boże, nie z Minecrafta, z Robloxa, z Brookhaven może zrobię dzisiaj, jak mi się uda. A tak to to nie wiem. <clears throat> Nie mam pomysłu, więc no. Dobra, bo się tak nie ruszam. Poglądajmy sobie. O lala, jest tylko... Aha, są tylko dwie osoby. Oglądamy moją kuzynkę. O my, tam jest moje ciało. Aha, czas się skończył. Nie wygrywamy. Chcę być morderem. Czekaj. Dobra, wracam. Wracam, bo musiałam się wyciszyć na chwilę, ale już sekundkę to była. Myślę, że to albo szpital, bo te duże, znaczy te małe są fajne. Ja lubię te małe. Bo te ma w tych mniejszych jest łatwo kogoś zabić, a w tych większych jest trudniej w ogóle kogoś znaleźć, bo jest więcej kryjówek. O, moja kuzynka tańczy. A Jonaszek tańczy, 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 tańczy. O, tańczymy sobie. Nieśmiały. Mam piętnaście procent na bycie morderem i co? I nie jestem. To jest nie fair. Czekajcie. Wycisz. A nie, dobra, nie. Myślałam, że się wyciszę na chwilę, bo moja mama pewnie zaraz przyjdzie, bo nie puścili ją łóżka, jakby tak. No. Ale więc się wyciszę wtedy. O kur. Że ktoś morduje. Dobrze, strzelaj! Sorry, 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 ludzie. Nienormalna jestem dosłownie. Ale jest. Ja ją, ja jej nie zabiję. Nie zabiję. Aha. Myślałam jej złe buźki.
Ja cię nigdy nie zabijam. Ja cię nigdy. Dobra, wygraliśmy. Czekajcie. Siema, siema, siemka. Dwie osoby są. Super, cieszę się. Kurde, bo mnie widać tu. Ha, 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 ha. O, to, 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 to jest małe. Mówiłam już, że małe ten. Dobra. Dobra. Ym... Ostatnia runda i możecie mnie dodawać, to ja was zaraz dodam, jeśli w ogóle ktoś mnie dodał. Więc zaraz to zobaczymy. Mam resik i nie chcę się nim grać, bo jest mi niewygodnie oczywiście. Szeryf, dobrze. Chowamy się tu. Poczekamy, aż coś usłyszę. A, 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 nie, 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 ja nie chcę z nim być. No. Dobra, już wiem, która to. Kurde, bo nie uciekłam. Będę się chwilę odzywać, więc zaraz do was wracam. Czekajcie, zaraz do was wracam. Dobra, wracam do was. W krótkiej przerwie. Jakby nie wnikać, jakich ja mam znajomych. Ła, kurde. Dobra, lecimy na... Teraz wyjdziemy z... Robimy obby. To nie umiem tego przejść w ogóle i będzie idealnie. U, I, I, A, L, I, A.
Wiedziałam. <clears throat> Nie umiem, jestem w to słaba. Dobra. Aha. Zróbcie ze mną. Rozpocznij. To jest przerażające, więc... No, nie chcę tego sama robić, ale jestem z wami, więc nie boję się, boję się mniej. No, więc robimy ankietę. A mam brudny ekran. Uuu. Zaczyna się. No, o, to jest poczekaj, więc chwilę trzeba poczekać. Możecie mnie dodawać. Tu macie moją nazwę. Nie, to musi być tak. Mm. Nie chce mi się czekać, no to... Ej, nie weszłam w to. Puść, puść, puść. W co chcecie zagrać? W sumie i tak mi nie odpowiecie, to jest najgorsze. Dobra, jeszcze chwilę tego live'a, bo mi się nie chce. Dobra, będziemy kaktusem. Wiecie gdzie. Doskonale wiecie gdzie. Czekajcie, ile mam procent na telefonie? sześćdziesiąt jeden, dobrze, no to jeszcze chwilę. Teraz w Brawl Starsa wyjdziemy, bo dawno mnie tam nie było. I ja nie mam tu Brookhaven. O, jest. A ja wiem, w co miałam wejść, ale wchodzimy w to i udajemy kaktusa. Może na Brookhaven i no. I może... Może wam się uda dołączyć do mnie. Dziękuję w ogóle za dwa lajki, teraz się kapnęłam. O, ktoś tam jest. Dobra, idziemy się gdzieś schować. Do komisariatu. Boże, ta mina.
Tutaj, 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 tutaj. Wiecie, czego jest mi szkoda? Że nie ma już... Tu się można so... Nie, tu bym nie chciała ryzykować. Dobra, trudno, chowamy się tu. Teraz tak, oni mnie nie widzą, co prawdaż? A ja wszystko widzę. Ale dobra, to tak. Ale mały ekranik, w ogóle ja nie umiem się do tego przyzwyczaić. O, pokażę wam, co wybrać na kaktusa, jakby ktoś nie wiedział. Bo niektórzy mogą nie wiedzieć, ale ja już sama nie wiem. <laughs> Dobra, mamy kaktusa i mamy... Mamy worek. Dobra, i resztę to już chyba wszyscy doskonale wiedzą. Klikamy na skórę. W ogóle minę trzeba ściągnąć. Skóra musi być taka ciemna, ale nie za ciemna. Trzeba się zmniejszyć do najmniejszych rozmiarów. Włosy ściągnąć. Wszystkie te dodatki. Oprócz tego i mamy to. Już wam pokazuję, tylko muszę ręce do góry. Gdzie są? O, mam ręce, do, ręce w górę. Jest. A w ogóle spodnie trzeba zmienić na jakieś zielone. Bo nie pomyślałam o tym. Sorry, że mówię tak cicho. I'm so sorry. Wiem, dlaczego ja tak chodzę. Y, liter? What the? Zrobimy tak i zrobimy tak. No ej, no. O, mogę, moja mama ogląda Kassandrę. Sama bym oglądała, ale nie chcę mi się tam schodzić, potem może zejdę. Dobra, wiecie co? Szybko coś założę na siebie. Już może być typ nawet. Albo wiecie co? Nie, ja kończę, ja muszę to zobaczyć. Naj, najwyżej jeszcze raz zrobię live'a, ale ja już kończę, więc bye. Czekajcie, ej, nie wiem, jak zakończyć live'a. O, dobra, bye.